Zapraszam na kurs maturalny www.piotrciupak.pl. Z talii 52 kart losujemy jedną. Prawdopodobieństwo, że wylosujemy króla lub kiera, jest równe. Czyli dobra. Oczywiście będziemy się powoływać na prawdopodobieństwo klasyczne, na klasyczną definicję prawdopodobieństwa, która mówi następująco, że prawdopodobieństwo dowolnego zdarzenia A to jest zawsze moc A przez moc omegi, gdzie A to jest liczba zdarzeń sprzyjających, natomiast omega to jest liczba wszystkich możliwych zdarzeń. No proszę Państwa, ile mamy wszystkie możliwe zdarzenia, czyli wszystkie karty w talii, prawda? Mamy 52 karty, to jest nasza omega. Pytanie, ile wynosi A, czyli zbiór sprzyjający. A co jest zbiorem sprzyjającym? No zbiorem sprzyjającym są albo króle lub kiery. Czyli generalnie może być i król, i kier. Ile mamy kierów? Kierów mamy 13 w talii. Króli mamy 4 króle, ale zauważmy, że jeden król jest kierem. Czyli mamy w sumie 13 plus 4, no i trzeba odjąć tego jednego, co się dubluje. 13 plus 4 to jest 17, odjąć 1 to jest 16. Wszystkich tych kart sprzyjających, czyli króli lub kierów, mam 16, prawda? Wykluczając te duplikaty, te co się duplikują. Czyli mamy tutaj 16. Zatem prawdopodobieństwo naszego zdarzenia to jest 16 52, to jest odpowiedź B. Czyli jeszcze raz przypomnijmy, prawdopodobieństwo klasyczne mówi tyle, że P od A to jest zawsze moc A przez moc omegi, gdzie A to jest liczba elementów sprzyjających, omega to jest liczba wszystkich zdarzeń, no i my musimy po prostu osobno policzyć, ile to jest A, ile to jest omega.